Witam, witam, zapraszam na mój kanał Łobaben. Subujcie, idźcie do przodu, Łobaben, zapraszam. Z tej strony taki Bonzo, tego typu Łobaben. Słuchajcie widzowie, dzisiaj przyjeżdża nam kuchenka. Ta kuchenka z automatu do wyrąbania, może nie. Słuchajcie widzowie, Konstantin D, czyli dupa i debil. Może dla niego zostawimy. Widzowie, bo tak się zastanawiam. Znowu się wczoraj kurwa schlał tego typu. Ja mówiłem, że to jest jebany alkoholik i menel. Przemówiłem to. Widzowie, znowu się kurwa schlał. Wrzucił sobie kurwa filmik jak <laughs> zmęczony twardo tego typu. Widzowie, jest twardo zmęczony tego typu. Nie wiem, czy on kurwa zjadł se kolację, czy nie, czy na przepił. Pijok to nie patrzy, czy jest najedzany, czy nie. Musi kurwa zobaczyć i napiszcie, bo rączka lata. O. <laughs> Właśnie. No widzowie, coś wam powiem. Jedno. Może dla niego zostawimy, dla Konstantina D, czyli debila, tą kuchenkę, jak on chleje jakby na potęgę. Właśnie, to już mówiłem widzowie, że to jest jebany pijok i menel. Się tu pucował, pucował i chuj strzelił. Znowu się wystawił jak cwel tego typu. Ale ja się mówię widzowie, jego broczka, jego sprawa. On rozpierdala opinię nie mi, tylko sobie. Sam o sobie mówię, że jest menel i alkoholikiem i to dokładnie widzicie. Dokładnie, na jego filmikach. <clears throat> Dzisiaj będzie kuchenka, wam pokażę podłączenie kuchenki. A tą kuchenkę to po prostu widzowie zostawię mu, jak otrzeźwieje kolega Konstantin D. Jak otrzeźwieje, to może przyjechać po tą kuchenkę, kuchenka będzie sobie stała na zewnątrz. Jak ktoś jeszcze nie zajebie z złomu, może on weźmie na złom, na alkohol, tego typu. Tylko niech on uważa, bo jest trochę tutaj jebnięty, o jak słyszycie, żeby sobie po pijaku krzywdy nie zrobił. Tego typu, bo jest trochę już strana, ale dla niego widzowie będzie przydatna, bo alkoholik nie zwraca uwagi, czy to jest nowa, czy nie. Rozjebie w pizdu, jak się mówi widzowie. A dla niego taka kuchenka się przyda i dokończy, wyniszczy, wykończy to wszystko jego, tą kuchenkę.
Tylko niech kolega uważa. Tutaj jest on. Lata. No właśnie. Widzowie, to jest dla niego. Ja dzisiaj, jak przyjedzie kuchenka, zrobię ten filmik. Jak podłączam, jak sprawdzam, testuję. Dyszek kupiłem do butli gazowej, bo wszystko przygotowane. Dzisiaj przyjedzie kuchenka, tą wystawię, widzowie, dla niego. Ode mnie będziesz miał w prezencie Kosanidę. Ode mnie w prezencie dostaniesz taką kuchenkę już zjechaną, bo zjechaną, ale dla ciebie to bez różnicy, bo i tak dzień w dzień jesteś najebany. To wczoraj pokazałeś totalnie na filmiku, znowu zmęczony, ale chuj, twoja baszka. Słuchajcie widzowie, ja <clears throat> zaraz będę też jechał przed przyjechaniem nowej kuchenki, widzowie. Zgłosić tam, gdzie mówiłem, widzowie, na zachodnią. Muszę jego zgłosić <clears throat> do służb alkoholowych, czyli uzależnienie alkoholowe. Zobaczymy, co mi powiedzą, co jak, widzowie. I pokażę te filmiki, które sobie pościągałem. Pokażę im. I po prostu zobaczymy, co oni na to powiedzą, widzowie. Oni tam będą sprawdzać, co jak, czy faktycznie za dużo bierze, pije alkoholu, jak tak, no to albo wszywka, albo sądowo mu mogą przyjebać sądowo na grupę A tego typu. A skąd o tym wiem, że jest na zachodniej? Bo tam nie to jest mapa, w której tam często, teraz często, bo wiadomo, przygotowanie do malowania to wszystko, no to kupuje się farby, nie farby <clears throat> i inne rzeczy się jeździ, żeby cenowo sobie poróżnić, które jest tańsze, które jest droższe. No i w sprawie kuchenki też, no. Też jeździłem sobie, patrzyłem, jakie są kuchenki, po ile stoją kuchenki i dlatego wiem, gdzie to się mieści. Ja dzisiaj pojadę tam osobiście, zgłoszę jego, widzowie, Jak się mówi, z frajerami się nie bawię. Proste, proste, tego typu. Dlatego mówię to szczerze, że dzisiaj jadę jego tam zgłosić, bo to jest tylko zgłoszenie tam. To nie muszę podawać <clears throat> pełnej informacji, tylko te informacje, które ten ja ma na imię, nazwisko, lat, gdzie mieszka, a dalej będą sami tam dochodzili. A bo nie wiadomo, jak się zgodzi na wszywkę, no to na zachodzie będzie miał spokój przez rok. Bo <clears throat> zaszyje się, przywiezie dokument do nich, że zaszyłem się, oni sobie <clears throat> odnotują sobie, że ten pacjent się zaszył. I na rok będzie miał spokój. Ale może być ściągnięty na kontrolę. Nie wiadomo kiedy, co, jak, bo to znienacka. Listem może przyjść do niego, że ma się wstawić. Po drugie, jak się zaszywa i wydupie wszywkę, no to automatycznie będzie miał sądowo przymuszenie na chodzenie na groby. Nie to, że widzowie, że <clears throat> on powie, ja nie chce mi się, bo jak nie wstawi się, a na zachodni to są informacje, że on się nie stawia, sąd też się dowie, tu wiecie mi, że może policja doprowadzi się go. I dopiero będzie miał, <clears throat> jak się mówi, ciężkie problemy. Ale chyba by nie chciał mieć, bo wiem, że dokładnie o tym, że ma założenie w chuj. On dokładnie wie, wiesz o tym, dokładnie, bo ja wiem dokładnie, ty też wiesz. Dlatego na razie nie chcę brudu ci wyciągnąć na zewnątrz. Ale przyjdzie taki czas, że te brudy zacznę ci publicznie wyciągać tutaj też. To lepiej radzę, trzymaj się z dala ode mnie, bo jak wyciągnę ci brudy z przeszłości, no to będziesz miał dopiero i będzie miał znowu problem. Ale to nie jest moja ważka, jak się mówi, widzowie. I słuchajcie, no i po prostu nie będzie chodził, to zrobią coś takiego na 3 miesiące, 4 miesiące, nie wiem jak to jest. To jest taki <clears throat> ośrodek zamknięty, się mówi. Odwykowy. Na 3 miesiące jest zamykany. Czyli nie ma Z rzeczywistością, z ludźmi poza tego, na 3 miesiące jest zamykany. To jest taki odwyk, widzowie, na 3 miesiące. To jest, jak się mówi, dekos? Czy coś takiego. Widzowie. I po prostu ten chłop będzie miał, jak nie wstawi się za pierwszym, za drugim, za trzecim, za frak mu wezmą i sądowo mu przywalą na 3 miesiące odwyku zamkniętego i już nie będzie przebaczył. Ani nie będzie miał kontakt z rodziną, ani z kumplami, z kolegami itp. itp. Proste? Proste. Prosta odpowiedź na to. Wiecie, a znam takie procedury, znam co jak. <clears throat> No bo trzeba trochę mieć pojęcia niż on jak kleje, bo on jak kleje, to w ogóle nie ma pojęcia. Widzowie, i dlatego mówię to poważnie. Dzisiaj jadę tam jego zgłosić, co i jak. I zobaczymy, czy da radę, bo ja, widzowie, powiedziałem, samowolnie się zaszyłem. 16 sierpnia się zaszyłem i zobaczę. Żadnego alkoholu nie ruszam ani nic. Widzicie? Taka jest prawda, widzowie, tego typu. I właśnie trzeba myśleć główką, nie dupą, widzowie. I to jest prawda. A sprawie Mery, tego typu, widzowie, nie to chuja lata, bo coś tam znowu coś pierdoli, jak potuczona. Ja na taką idiotkę nie zwracam uwagę, że niby ma przyjechać. Tak, przyjedzie. Chyba w snach. Ale do swojej dupy. Widzowie. Ja wiem, że ona podkrada atmosferę, znam takie triki, czego mamy się bać. A po drugie, ja mamy na nią wyjebane jak w chuj. Widzowie, no co? Ona nie ma jaja, żeby przyjechać. Ona tylko ściemnia, podkręca atmosfera, próbuje mnie fuja zrobić. Fuja nie zrobi ze mnie, bo wiem dokładnie, że to jest osoba, która jest tępą, dzidą, jak się mówi, i po prostu <clears throat> by się bała, bo naprawdę by miała problemy. I już ma problemy z facetem. I jakie problemy? To ja wiem dokładnie, gdzie on zgłosiłem, za co i itp. itp. Ja wiem, ja to zgłosiłem w ciągu kilka dni do różnych służb, które zainteresują się nią. I te jej filmiki, to, że ona na prywat zsuwa, czy nie opublikowuje, to nie znaczy, że nikt nie ma dojścia.
I będzie miała przesrane, ale to jest sprawa jej zabawa, nie moja. Ja jestem czysty łza tego typu. Dzisiaj zobaczycie nową kuchenkę, dałem tą kuchenkę Kostalin D dostanie ode mnie w prezencie, tylko żeby już nie rozjebał ją, bo jak rozjebie, to nie będzie miał w ogóle tego typu. Zapraszam jeszcze raz na mój kanał tego typu i idźcie do przodu, nie do tyłu. Dziękuję wam. Tego typu. Łobabę.